Witajcie, z tej strony Marcin Moczyński, firma SRW, program Tacho Czas Pracy. Dzisiaj kilka słów o zmianie czasu na tachografie. Widzimy się po krótkiej przerwie. Dwa razy w roku musimy dokonać zmiany czasu z letniego na zimowy i z zimowego na letni. W przypadku wykresówek na wiosnę przesuwamy zegar o 1 godzinę, a powstałą lukę, ubytek uzupełniamy wpisem ręcznym na odwrocie wykresówki. Jesienią przesuwamy zegar o 23 godziny do przodu. Natomiast w przypadku tachografów cyfrowych dokonujemy korekty czasu lokalnego, a jak go wykonać, zobaczmy na filmiku.
Czarna kropka obok godziny wskazuje, że jest ustawiony czas lokalny. Przyciskiem OK wybieramy menu. Strzałką schodzimy do pozycji wpisz pojazd. OK. Strzałką w dół wybieramy czas lokalny i zmieniamy czas o 1 godzinę do przodu lub do tyłu. Potwierdzamy przyciskiem OK. Musimy pamiętać, że na wykresówce w przypadku zmiany czasu do przodu brakującą lukę uzupełniamy ręcznie na odwrocie wykresówki, natomiast w przypadku zmiany czasu do tyłu wykonujemy stosowną adnotację.
Jak widzicie, zmiana czasu jest bardzo prosta. Zapraszam na naszego Facebooka, stronę internetową i do zobaczenia w kolejnym odcinku.